Siemaneczko, w plenerze dzisiaj śniadanko na działeczce. Zobaczcie, jak tu pięknie. Piękne lato, deszczowe, ale piękne, jest cieplutko. Zobaczcie, cały talerz jajek, mocno posypane solą himalajską różową. No i co? Zabieram się za jedzenie. Dzisiaj jest 18 lipca. Właśnie mija mój ostatni dzień dnia wolnego od pracy. 22 dni wolnego się uzbierało. Byczyłem się przez ten czas. Wypocząłem sobie super. No ale cóż, jutro już wracam do pracy. Jest około 14. Wybrałem się na spacerek przedobiedni. Zjadłem tylko to śniadanie, na razie jeszcze nic więcej. Także najpierw się trochę poruszam, a dopiero później coś będę szamać. A, <laughs> jeszcze dzisiaj przed 7 zacząłem trening. Jakieś 2 godzinki mi zeszło. Na siłowni zrobiłem go na czczo, także w sumie to aktywność fizyczna już była. No a teraz jeszcze spacerek, kroki muszą się zgadzać, wszystko musi być porobione. Nie ma, zmiłuj się. <laughs> Dzisiaj chciałbym poruszyć temat bardzo wrażliwy, szczególnie dla karniwor policji, <laughs> czyli osób, które wyznają tylko 100% albo nic, czyli najgorsze podejście, jakie może być, jeśli jest się osobą zdrową. Słuchajcie, gdzie się kończy karniwor? Ile roślin można by było maksymalnie spożywać, żeby móc to jeszcze nazywać karniworem? No słuchajcie, no wystarczy tylko odwołać się do życia naszych przodków, którzy byli mięsożercami, a jak niektórzy nawet twierdzą, hipermięsożercami. Ten temat już poruszyłem we vlogu numer 148, także zaraz po obejrzeniu tego zapraszam Cię serdecznie, abyś tam zajrzał i dowiedział się czegoś więcej, bo być może, a w zasadzie na pewno nie porusza tutaj wszystkiego tego, co tam też powiedziałem. Także 148 vlog, koniecznie zaraz po obejrzeniu tego. Muszę tutaj oczywiście zaznaczyć, że nie jestem za tym, żeby wprowadzać produkty odroślinne do swojej diety. Należy to traktować wyłącznie jako okazję, bądź też delikatny margines codzienny i nic więcej. Nigdy nie będę polecać nikomu, żeby na co dzień spożywał produkty odroślinne, ponieważ nie trzeba tego robić, a u większości osób mogą one wprowadzić tylko zamieszanie w organizmie, zwiększyć chęci na podjadanie, a w zasadzie to sprawić, by one się w ogóle pojawiły, bo na karniworze jest ich niewiele.
Także jest to mega niebezpieczna sprawa, szczególnie dla osób, które mają z tym problemy jakieś emocjonalno-żywieniowe. Także na pewno nikomu nie będę zalecać, żeby wprowadzać produkty odroślinne do swojej diety, jeśli nie musi tego robić, nie czuje takiej potrzeby i nie ma takiej okazji, która wymagałaby, żeby coś tam przekąsić takiego. No więc słuchajcie, z mojego doświadczenia wynika i generalnie z analizy tego, ile ludzie jedli kiedyś roślin, ile w ogóle ludzie spożywają makro na co dzień, w jakiej ilości, ile energii i tak dalej. Ja ustaliłem takie maksymalne dopuszczalne wprowadzenie produktów odroślinnych u mężczyzn do 750 kalorii, a u kobiet do 500 kalorii. Ja kompletnie nie jestem za tym, żeby wykorzystywać kalorie na co dzień, ale tutaj akurat może się to fajnie sprawdzić do kontroli właśnie tych produktów odroślinnych. Do niczego innego bym tego w sumie nie wykorzystywał, chyba że przygotowujesz się do zawodów sylwetkowych, to wtedy o kaloriach można mówić, ale jeżeli tego nie robisz, a nawet dbasz o sylwetkę, też tego nie rób. Ale tutaj te kalorie mogą fajnie się sprawdzić właśnie do tego, żeby kontrolować spożycie produktów odroślinnych. Także kobiety do 500, a mężczyźni do 750. Tego bym się trzymał na co dzień i naprawdę wtedy jeszcze jest to karniwor. Takie podejście daje mnóstwo swobody, pozwala całkiem lepiej sobie radzić w społeczeństwie, czy też w jakichś tam okolicznych imprezach i nadal jest zgodne z karniworem, gdzie przypominam, że nasi przodkowie spożywali do 20% produktów odroślinnych na co dzień. Słuchajcie, wynika to z badań izotopu kości ludzi prehistorycznych. Stąd właśnie wiemy, ile oni spożywali roślin na co dzień. Także ja tutaj również ustalam taki limit, jaki był kiedyś, do tych 20%. Co, tak jak wcześniej wspomniałem, będzie do 750 kalorii u mężczyzn i do 500 kalorii u kobiet. To jest naprawdę fajny sposób do kontrolowania tego. We vlogu numer 76 podałem sposób na zbudowanie swojej własnej, prywatnej piramidy żywienia karniwora, która właśnie na tych zasadach się opiera. Także ten vlog numer 76 też warto by było zobaczyć, w którym poruszyłem naprawdę dużo fajnych kwestii, dzięki którym można samemu pod siebie ułożyć fajnego karniwora Zgodnie z tymi zasadami, zasadami generalnie odżywiania ludzi z dawnych czasów i ludzi z tych czasów, którzy chcą się odżywiać tak zdrowo, jak powinni, w zgodzie ze swoją naturą. Mimo wszystko ja zawsze jestem za tym, żeby każdego dnia starać się zrobić 100% karniwora, czy tam 99%. Nie idźcie w tym kierunku, żeby celować z góry, że w ciągu tego dnia te 750 kalorii u mężczyzn i 500 kalorii u kobiet sobie wciągniemy. Nie róbmy tego, nie nastawiajmy się tak. Spróbujmy zrobić każdego dnia 100%. Ale jeśli już coś tam trzeba będzie, czy jakaś taka dziwna okazja się pojawi, pamiętajcie o tym, żeby właśnie te wartości utrzymywać jako maksymalne, co pozwoli Wam naprawdę na taką swobodę, o której w zasadzie większość osób na karniworze, czyli osoby z keto policji i z karniwor policji, nie wzięli pod uwagę. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zapraszam Cię do sekcji komentarze i do polajkowania oczywiście filmu, zasubskrybowania kanału i tak dalej. Napiszcie w komentarzu, czy Wy stosujecie dietę karniwora w 100%, czy też pozwalacie sobie na jakiekolwiek odstępstwa. Jeśli tak, to jak często i w jakiej wielkości one są. Życzę wszystkim miłego dzionka. Trzymajmy się razem.